Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj do zgarnięcia ta emeczka, a żeby ją zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja i oczywiście komentarzyk. No i trzeba również wbić do Discordu, link znajdziecie na Discorda, link znajdziecie do niego w drugiej linijce opisu. Więc wbijajcie, my znajdujemy się na G four skins kropka com, link do strony macie w opisie. Kodzik Soul daje wam darmowe dziesięć procent do wpłaty, jak klikniecie użyj, oraz darmową skrzyneczkę Milspec. A jeżeli chcecie doładować, no to oczywiście z kodzikiem macie więcej. Pamiętajcie, kto wpisał kodzik, yy, pisze w komentarzu. E, może niedługo jakiś konkursik się zrobi dla osób, które wpłacają właśnie z kodem, więc coś się będzie działo, może jakąś kostkę rozdamy niebawem. Nie obiecuję na razie, ale coś może niebawem będzie, więc e, zobaczymy. A tutaj macie wszystkie metody płatności, jeżeli chcecie e, sobie skorzystać, więc tak to wygląda. A my dzisiaj, mordeczki, robimy bitewkę na skrzyneczki z M cztery, e, z kałaszkiem, z A W P, pomieszamy, pomieszamy i wrzucimy właśnie takie skrzyneczki do bitwy. Ja po poprzednim materiale nic nie wpłacałem, po prostu to jest to, co na końcu wydropiliśmy z e, skrzyni, skrzyni bonusowych, które właśnie za poziom się otrzymuje. To jest po prostu mm, to, co mieliśmy, co tam troszeczkę nam zostało, więc tak to wygląda. I ja stworzę sobie tą bitewkę. Nie mamy zbyt dużo, ale jak się uda wygrać, może być ciekawie. Bitwa na czterech graczy i lecimy. Proszę Państwa, dobrze, mamy tutaj te skrzyneczki już, już prawie, już prawie. Dobra, jest to jest emeczką, jest ta emeczka. E, dajmy takie tak, dwie, dwie te. Jeszcze A W P-kę. I tak sobie poddajmy. Dobra, dajmy sześć tych. Dajmy sześć tych. Dajmy sześć tych. sześć tych. siedem, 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 siedem. Dobra, kałaszków będzie osiem. W sumie emeczek mamy razem czternaście, bo to jest M cztery A cztery i M cztery A jeden S. Yy, ale dobrze. Dajmy. Więc taka bitwa na emeczki, kałaszki, A W P-ki, nie? Mm, więc to taka pomieszana troszeczkę. Coś innego. I tak pomyślałem, że jak mamy tyle, to te skrzynki nie są jakieś bardzo drogie. To stworzymy sobie po prostu taką bitwę z właśnie takimi oto skrzyneczkami. dwadzieścia dziewięć rund, więc nawet sporo wyszło. E, jak najbardziej spoko. No i zobaczymy, zobaczymy. Fajnie oczywiście, gdyby siadło. Bot Arnold, Crusher i Rian. I zobaczymy, jak to pójdzie, proszę Państwa. Okej, w pierwszej nawet, nawet bardzo dobrze nam poszło. Chociaż no, okej, druga też jest... Okej, dobra, jednak Crusher ma więcej, ale... Ale patrząc łącznie... Nie, no jednak ma więcej, ale teraz my już mamy więcej. Chociaż nie, dobra. Nie, nie mogę tam patrzeć niżej, bo musimy kontrolować. dwadzieścia siedem. To Rian chyba ma na razie najwięcej, chociaż...
Może tak mieć, może tak mieć, ale miejmy nadzieję, że to pójdzie na naszą korzyść. I tutaj mamy, teraz jesteśmy najprawdopodobniej na prowadzeniu. Oczywiście dowiemy się na końcu, jak to będzie. Tutaj też całkiem dobrze, trzydzieści siedem ziko, więc no, no robimy sobie tą przewagę. Wjeżdżają już zwykłe M-ki i też idzie całkiem, całkiem dobrze. O kurczę, gdyby ta emeczka Asimov nam siadła. No i tutaj kurczę Crusher trochę trafił. Więc to troszkę sporo, tą przewagę sobie na pewno nałapał Rian. Teraz też widzimy, że troszeczkę coś tam potrafiał. Mm, Arnold trafia emeczkę też Dragon Kinga. To miejmy nadzieję, że jeszcze coś nam zaraz ciekawego. No, to może troszeczkę kosztować. trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Przewaga niesamowita. Niesamowita przewaga, tylko widzimy, że Rian trafia teraz też, ale kurczę, no mamy i tak tą emeczkę droższą. Ja pitole, jakbyśmy to... Mamy szansę to wygrać, a jak wygramy, to mamy naprawdę fajny profit. Tylko Rian trafia też spoko przedmioty i właśnie teraz już wjeżdżają kałaszki. E, dwadzieścia sześć złotych dla Crushera. No my mamy tutaj przewagę nad Arnoldem i Crusherem na pewno, tylko no Riana się tutaj troszeczkę obawiamy, bo kurczę, może mieć więcej od nas, może mieć więcej od nas. Teraz nam leci tutaj dwadzieścia pięć, więc to też spoko, bo troszeczkę sobie tym nadciągniemy. Tutaj Arnold trafia najdroższego, ale to też nie jest jakiś bardzo drogi kałaszek. Tylko żeby już Rian nie trafił jakiegoś drugiego kałacha albo drugiej A W P, to całkiem możliwe, że to zgarniemy. Tutaj chyba też dla nas dziewięćdziesiąt dwa złote, więc fajnie, bo sobie tym też podciągnęliśmy tutaj naszą pulkę. E, I dobrze, no tutaj Rian, no tak kurczę, my idziemy z nim w łeb w łeb. E, teraz jeszcze Crusher trafia dosyć drogiego kałaszka, ale no nie jest to jakiś drogi, żeby chyba nam tutaj zaszkodził na ten moment, chociaż nie wiadomo, bo też nie, kont-, no, nie jestem w stanie tego wszystkiego liczyć, tak jak już mówiłem w ostatnim materiale, ale tutaj jeszcze jakaś A W P-ka by się fajna przydała dla nas, nie? Jeszcze jakaś fajna A W P-ka dla nas i jest... Ojejku, meduski tam leci, poleciały blisko były. Dobra. Kolejne, tutaj no A W P-ki lecą słabiutkie, jak widzimy. Nie ma nic ciekawego swoją drogą. Ryan trafia, Ryan, Ryan, nie wiem jak to czytać, ale trafia tak jak my tam też git. W sumie teraz już nie wiem, kto ma tutaj przewagę, ale miejmy nadzieję, że my chociaż jeszcze dla niego A W P Mortis, ale za siedem złotych, więc mamy to, mamy to, mamy to, proszę państwa. Super, dwa koła, dwa koła z pięćset osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesięciu złotych. Patrzcie, my siedemset, ten... Nie no, jest fajnie, jest fajnie. Okej, jaki expik w ogóle wsiadł, nie? Właśnie, bo my tak dostajemy, jak się bitwę przegra, to się expa nie dostaje, a na skrzyneczkach nawet jak coś słabszego, to i tak exp leci. A tutaj, jak widzimy, no expa wsiadło, expa wsiadło, bo bitwę się udało wygrać. I teraz tak, jak my to wyglądaliśmy? No ten, mieliśmy stówkę przewagi. No to wiecie, też tak się wahało, ale tutaj no naprawdę spora przewaga. Nad Arnoldem ponad pięćset złotych, e, nad Crusherem czterysta prawie, więc no, ta przewaga była i bardzo fajnie nam siadło, bardzo fajnie nam siadło.
Ekwipunek, proszę Państwa. Widzicie, nie była to jakaś droga bitwa, a naprawdę, naprawdę nieźle podawało. Eee, no dobrze, i teraz jeżeli my chcemy sobie wypłacić dany przedmiot, klikamy sobie tak, wypłać. Eee, ja sobie to po prostu po odcinku jakieś przedmioty dla Was wypłacę, ale bardzo fajny profit, naprawdę bardzo fajny profit i jak widzimy, już oferty zaczęły też przychodzić, więc sobie bierzemy tutaj oczekujące oferty. O, i te dwa kałaszki już są w naszym ekwipunku, więc bardzo szybko wszystko działa z wypłatą jak najbardziej, e, spoko, nie ma czym się tam przejmować. E, jeżeli coś jest nie tak, to na przykład jest, że przedmiot jest niedostępny, ale jak widzimy, te wszystkie tutaj przedmioty mamy praktycznie dostępne. Praktycznie wszystkie. E, a jak jest niedostępny, to możemy oczywiście kliknąć e, wymień. Nawet jak jest dostępny, też możemy sobie wymienić, jak takiego nie chcemy, albo po prostu też sprzedać i zakupić sobie do sklepiku. Więc tak to wygląda, no ja jestem bardzo zadowolony z tej bitewki. W końcu coś siadło, całkiem przyjemnie, tanie skrzyneczki, a naprawdę ładny drop. Z mojej strony to tyle, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach już wkrótce. Na razie, hejka, cześć!